Mutu bomba.
Nubisek, dali bomba.
Master bez szóstego co może podrapać po dupie. Może będzie ten, bo nie ma ani Vel'Koza, ani Cassio, może będzie remake. I mogę sobie zrobić tak i to jest wszystko, co robię. O, Cassio przyszedł. No i co 16 sekund Alpha Strike'a sobie mogę rzucić.
Wrzucam.
To jest gameplay.
Awk.
O, Alpha Strike'a sobie rzucę. On zaraz będzie Guess Rendered. Dobrze, go next, szybki meczyk. Ej, w sumie i nagrywa...
Jest Vel'Koz.
Jest? Kurwa. Nagrywasz let's playa, nie? Z Aramka na przykład i jest remake. I dzięki za oglądanie.
<laughs>
<laughs> Ujujuj. Sztufa. Czemu nasz Kayn nie ma życia? Czemu on poleciał? A dobra.
Jest First Blood.
First Blood, asystę mam, plus 60 golda. I Alpha Strike miniony. Kurwa. Elgato.
O!
Poszedł. Kolega.
Nie umarł.
Too deep.
Panie dostanę, to możemy wbijać.
No ja bym szósty chciał. O, dobra. Ja już odpalony. Wchodzę.
Poszedł.
Nie many.
Jak uspałem.
Mana mi się prawie skończyła. Super. Dobry timing.
No dobrze. O, idzie kot.
Elgato Negro.
Dzięki.
Tam ktoś walczy z naszych.
Okej, no nie.
Powalczone.
Okej.
Kanye West, Kanye East. S. Mhm, dobre ulti.
Daj.
Warto było.
Warto było.
Warto by, kiedy spotkamy się w Providencie, to z nami będzie. O, <gasps> mam go. Dzięki za zonie.
No, dobre ulti.
Ty, ale fajnie jakbyśmy coś puszowali, nie? Wiesz, że się wywal tą linią.
Po co?
Itemy. Ile to bije?
Ała!
No bo odpaliłem dobre ulti.
No, zajebiste.
No. Kasztany trafiane widzę.
No, oni wbijali.
O, Kayn wypierdolka. Aha.
To dobry teamfight.
Dobra, surrender.
Najlepszy. <laughs> Executed. No.
Dobra, tam lecę. Już nam tureta puszczeli? No to pięknie. Oho, koza walczy. Koza Nostra. Oho, spanka.
Okej, zultowałem go. Worf.
Orf. Ty, pushing. Chodź tu, kurwo.
Dobra, turet, bo golda potrzebuję. Tureta big.
FK 0.
No i.
Master do reportu. Ewidentnie.
Aha.
Ulti.
No niestety.
Super kill. As.
Master nie dojeżdża.
Nie dowiózł master.
No przynajmniej szybka gierka. Ho, wyszedł Renewant.
Też bym wyszedł. Dobra. Chodzę.
Ty gnoju.
Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Paweł, chodź. Ale wchodzę w tą Tristanę za chwilę.
O, Kain wchodzi.
Ach, jest Kain.
Mów mi Kain. Mów mi Dave.
Co jest? Dobra, koleżanka.
Jakiś...
Idę tam, kurwa.
Piwo.
Do końca.
Hehe. Kotek.
Kociamper. Dobra, wchodzę.
Czy nasza Asha Jezusa jest.
Ja mam staty na plusie, ale jajca. Nie mam ulti.
Dawaj, penta!
Nie mam ulta. Nie żyję. Dobra.
I tak umrzesz. Barda chociaż znowu.
Ja mam...
Kto tam wszedł? Renewan zaś wszedł. No to się bije. No Asha mi wszystkie kile ksuje. A ona nic nie robi. Nie dawaj jej penty. A ona nie żyje, dobra. Nie zasługuje.
Lulu mnie supportowała. O, teraz taki Master Scottem z Yumi. Jezu Chryste, Panie.
Aha, no.
Co by się działo? Dobra, 20 sekund musimy poczekać. O kur... Nie, nie. Nie. Nie.
Nie. Leci ciada.
O Jezu Chryste, Panie. Nie zdążyłem, kur...
Gangen. No fajnie, 1000 pingu miałem akurat, jak się biliśmy.
Asze do reporta leci. Walone.
Za griefing.
Ale się odpalam z tego barda.
Dobra, leci kasztan.
O, z Kane'em. Asze by strzeliła ulti jakieś z bazy.
A trapa zrobić.
Pierdolaby jakieś ulti z bazy. Asze!
Asze! A teraz jak będzie to 10 sekund trwać.
Dobrze. Asze! Kurwa.
Zamiast z bazy strzelić, żeby strzał 5 sekund, to strzeliła z centymetra.
To nie, to sprzed siebie strzeliła. Już sekundę trwało strzelić. Nie za długo. To za...
Muszę kasztany trafić, bo się leczę wtedy.
Leczysz się kasztanem? Jak to?
No pa.
No?
I ty.
Lol, ile się leczysz? Co jest? Dobra, pełna pizda. O, wypaliłem się za zero. Pięknie, warto było.
Dobra, mamy to.
Dobra.
Lulu! Bijcie tureta! Nie tego!
Ej, 30...
No tamten pół życia ma kasztan.
O kur...
A nie trafię w wieżę.
Dobra, wchodzę.
Krzywa ta mapa.
Wchodzę.
Nie wchodź.
O, wyjebka za zero.
Mówiłem, nie wchodź.
Dobra, Anaki. Za późno powiedziałeś, wiesz? Ja już byłem tam.
Nie obronimy tego przez ciebie.
Idę. Jestem, dobrze. Kończymy grę. Gaszę ich tam resetuję.
Dobra, kończymy. Ten inhibitor coś z tym. Mamy 3 sekundy do Vel'Koza. Dobra, kończymy.
Oh.